Czy kiedykolwiek czułeś, że prawdziwe bogactwo, ta głęboka obfitość, której pragniesz, jest tuż za rogiem? Że wystarczy tylko znaleźć ten jeden, jedyny klucz? Może znasz to uczucie? To ciągłe poszukiwanie na zewnątrz, podczas gdy coś we wnętrzu szeptało, że odpowiedź jest bliżej niż myślisz. Prawdziwe bogactwo nie czeka na ciebie w banku, na loterii czy w nowej pracy. Spoczywa ukryte głęboko w twoim wnętrzu, czekając na odkrycie. To nie jest bajka, to mechanizm, który obserwowałem przez lata, pracując z ludźmi, którzy odmienili swoje życie. Jako ktoś, kto spędził ponad dekadę na badaniu ludzkiego umysłu i jego zdolności do tworzenia rzeczywistości, mogę ci powiedzieć jedno. Ty już jesteś obfitością. Twoje prawo do niej jest niezbywalne. Twoja podświadomość nie dyskutuje, ona przyjmuje, to jest twoje prawo, prawo umysłu. Weź teraz głęboki, powolny oddech. Poczuj ciężar swojego ciała, skup się. Co jeśli powiem ci, że klucz do każdej formy obfitości, jakiej pragniesz, jest już w tobie? Nie gdzieś daleko, nie w przyszłości, ale w tej chwili, w tej sekundzie, gdy to słyszysz. Jeśli chcesz zrozumieć, jak to działa, jak to poczuć i jak to wreszcie urzeczywistnić, zostań ze mną. Naciśnij przycisk subskrypcji, bo to, co odkryjesz w ciągu kilku najbliższych minut, zmieni twoje postrzeganie rzeczywistości na zawsze. Zacznijmy od sedna. Prawo umysłu jest proste, choć często ignorowane. Głosi ono, to co czujesz i w co wierzysz w głębi, manifestuje się na zewnątrz. Twoja podświadomość to nie sędzia, to wykonawca. Ona nie analizuje, nie ocenia, nie poddaje w wątpliwość. Ona po prostu przyjmuje. Przyjmuje obrazy, myśli i co najważniejsze, uczucia, które do niej wysyłasz. I potem, niczym wierny ogrodnik, zasiewa je w glebie twojej rzeczywistości. Gdzie tkwi błąd? Wiele osób uważa, że bogactwo to wynik ciężkiej pracy, szczęścia lub splotu okoliczności. Skupiamy się na walce, na braku, na tym, czego nie mamy. To jak próba otwarcia drzwi zardzewiałym kluczem, który nigdy nie pasował. Ten sam ciężar, te same ograniczenia, ten sam zardzewiały klucz, który nigdy nie otwiera drzwi. Widziałem to tysiące razy. Ludzie starają się, zmagają, walczą. Ale ich wewnętrzny świat, ich głębokie przekonanie mówi co innego. Mówi, nie zasługuję, to zbyt trudne, zawsze mi brakuje. I podświadomość bez pytania realizuje ten scenariusz.
Prawdziwa zmiana zaczyna się, gdy odwracasz wzrok od zardzewiałego klucza i zaczynasz szukać złotego klucza, który zawsze był w twojej dłoni. To nie jest siła, to naturalność. To nie jest zmuszanie się do myślenia pozytywnie, kiedy czujesz pustkę. To jest świadome kształtowanie wewnętrznego stanu, tak aby obfitość stała się twoim domyślnym trybem. Zauważ. Teraz. Jak często myślisz o tym, czego ci brakuje? Jakie uczucia towarzyszą tym myślom? To jest właśnie mechanizm, który powielasz. Chcę, żebyś teraz zrobił coś, co utrwali tę nową świadomość w twojej podświadomości. To proste, ale potężne. Eskrewy teraz w komentarzach: ja tworzę moje bogactwo, albo jeśli wolisz, moje wnętrze jest źródłem obfitości. To kotwica, to zobowiązanie, które pozwala twojej podświadomości zacząć działać. To nie tylko słowa, to deklaracja twojej nowej tożsamości. To pierwszy krok w kierunku przekształcenia twojego wewnętrznego krajobrazu. Pomyśl o tym, co to znaczy. Pomyśl o tym, jakbyś już to miał. Nie jutro, nie za tydzień. Teraz. Twoja podświadomość nie rozróżnia przeszłości, teraźniejszości ani przyszłości. Ona reaguje na intensywność uczucia. Im bardziej prawdziwie czujesz, że już jesteś bogaty, że obfitość jest twoją naturalną częścią, tym szybciej i łatwiej to się manifestuje. Zawsze tak było i zawsze tak będzie. To prawo, niezmienne. Pomyśl o tym, co to znaczy. Pomyśl o tym, jakbyś już to miał. Nie jutro, nie za tydzień. Teraz. Twoja podświadomość nie rozróżnia przeszłości, teraźniejszości ani przyszłości. Ona reaguje na intensywność uczucia. Im bardziej prawdziwie czujesz, że już jesteś bogaty, że obfitość jest twoją naturalną częścią, tym szybciej i łatwiej to się manifestuje. Zawsze tak było i zawsze tak będzie. To prawo, niezmienne. Pokażę ci, jak to działa w praktyce. Poznałem kiedyś pewną panią, nazwijmy ją Anna. Pracowała w niewielkim sklepie spożywczym na warszawskim osiedlu. Codziennie to samo. Kasa, towar, narzekania klientów. Czuła, że utknęła. Stagnacja. Mówiła mi, o architekcie po prostu ledwo wiąże koniec z końcem, to jest moje przeznaczenie. Miała w sobie ten zardzewiały klucz przekonania o braku. Ale kiedy zaczęła świadomie zmieniać swój wewnętrzny dialog, kiedy zaczęła czuć, że zasługuje na coś więcej, że jej wartość nie zależy od zawartości portfela, coś zaczęło się dziać. Zaczęła zauważać drobne rzeczy. Iskierka zrozumienia. Uśmiech klienta, który wcześniej wydawał się niemożliwy. Nagle pojawiła się oferta pracy w firmie cateringowej, gdzie mogła wykorzystać swoją pasję do gotowania.
To nie była siła, to naturalność. Jej wnętrze, jej wiara otworzyły drzwi, których wcześniej nie widziała. Albo weźmy historię Pawła, mojego studenta z Wrocławia. Przez lata próbował rozkręcić własny biznes online. Wkładał w to mnóstwo wysiłku, ale efekty były mizerne. Wiecznie pod górkę. Ciągle te same ograniczenia. Czuł się, jakby stał w miejscu, a świat pędził obok. Mówił, że to klątwa, że nigdy mu się nie uda. Podświadomość, bez pytania, przyjmowała ten program. Kiedy zmieniliśmy perspektywę, kiedy zaczął wizualizować sukces nie jako coś, co musi osiągnąć, ale jako coś, co już jest jego, coś, co po prostu czeka na manifestację, jego działania nabrały innego wymiaru. Zamiast szarpać się, zaczął działać z lekkością. Małe dowody zaczęły budować jego wiarę. Pierwszy duży klient, potem kolejny. Nagle poczuł, jak to nowe przekonanie staje się naturalne, jak oddychanie. Przestał się zmuszać, a zaczął po prostu być. To nie są cuda, to mechanizm, to prawo, które działa niezależnie od tego, czy w nie wierzysz, czy nie. Czy widzisz, gdzie to już pojawiło się w twoim życiu? Może kiedyś, nieświadomie, poczułeś silne pragnienie czegoś i to się spełniło? Repara teraz. Zauważ ten moment. Jeśli to rezonuje z tobą, jeśli czujesz, że to ma sens, zostaw teraz polubienie pod tym filmem. To nie tylko wspiera kanał, to sygnał dla algorytmu, że to przesłanie jest ważne, że wspólnie odkrywamy ten złoty klucz. To nasz wspólny krok w kierunku odblokowania obfitości dla większej liczby ludzi. Chcę, żebyś dzisiaj zaczął swój własny eksperyment. Prosty, ale potężny. Nazwijmy go złoty klucz. Przez najbliższe 72 godziny dwa razy dziennie. Rano, tuż po przebudzeniu i wieczorem, tuż przed zaśnięciem. Poświęć 5 minut na jedno. Usiądź w ciszy. Zamknij oczy i poczuj. Poczuj, jak to jest, kiedy całe bogactwo należy do ciebie. Nie myśl o pieniądzach, myśl o uczuciu. Uczuciu bezpieczeństwa, swobody, radości, możliwości. Wyobraź sobie, że trzymasz ten złoty klucz w dłoni. Jak on wygląda? Jaką ma wagę? Jakie uczucie wywołuje? Nie zmuszaj się do euforii. Poczuj naturalność, jak oddychanie. To jest klucz, pierwszy znak postępu, poczujesz lekką ulgę. Zauważysz, że drobne, codzienne problemy wydają się mniej przytłaczające. Zobaczysz, jak zmienia się twoja perspektywa. Na początku może pojawić się opór, ten sam wewnętrzny krytyk, który szepcze: to niemożliwe, to normalne. To krzywa psychologiczna, szok, opór, a potem naturalność. Przejdź przez to. Każda mała iskierka zrozumienia, każdy drobny dowód będzie budować twoją wiarę. Co jeśli powiem ci, Że ten eksperyment nie jest tylko o bogactwie materialnym, że prawdziwa obfitość to dopiero początek drogi, a poza nią czekają jeszcze większe odkrycia? Pomyśl o tym. Jakby to było, gdybyś odnalazł tę naturalność we wszystkich aspektach życia? Aby pomóc Ci w tym eksperymencie, przygotowałem krótkie podsumowanie, które znajdziesz w opisie lub w komentarzu. Wystarczy, że napiszesz teraz w komentarzach słowo real. To jest Twoja kotwica, Twoje zobowiązanie do działania. Pamiętaj, to nie jest siła, to naturalność. Pamiętaj, to nie jest siła, to naturalność. Ten opór, o którym wspomniałem, ta wewnętrzna krytyka, która szepcze, to niemożliwe, to tylko pobożne życzenia, on jest częścią procesu, nie zwalczaj go, nie walcz z nim, po prostu go obserwuj. Kiedy podczas tych 5 minut, rano i wieczorem, poczujesz, jak ten sceptyk próbuje zająć twoje myśli, po prostu powiedz mu: dziękuję za uwagę, teraz skupiam się na czymś innym. To jak z chmurami na niebie. Pojawiają się, przepływają, a ty pozostajesz niezmienny, patrząc na nie. To nie jest siła, to naturalność. Zaraz pokażę ci, jak ten opór, ta wewnętrzna krytyka, może stać się twoim sprzymierzeńcem. Wielu ludzi myli naturalność z obojętnością albo biernym czekaniem. To błąd. Naturalność to świadome ukierunkowanie twojej uwagi i uczuć. To jak ogrodnik, który nie szarpie rośliny, żeby szybciej rosła, ale dba o glebę, wodę i światło. Drobne dowody zaczną budować twoją wiarę. Zauważysz to w codziennych sytuacjach. Może znajdziesz miejsce parkingowe w zatłoczonym centrum Warszawy, kiedy zwykle musisz krążyć w kółko. Może ktoś zadzwoni z propozycją, która wcześniej wydawała się nieosiągalna. To są małe iskierki zrozumienia. To nie są cuda. To sygnały, że twoja podświadomość zaczyna dostosowywać rzeczywistość do twojego wewnętrznego stanu. Zastanów się, gdzie w twoim życiu już doświadczyłeś tego mechanizmu. Może kiedyś bardzo chciałeś czegoś, skupiłeś się na tym z taką intensywnością, że to się po prostu wydarzyło. Bez walki, bez wysiłku. Po prostu tak się stało. Repara, teraz zauważ to. To jest to samo prawo, tylko tym razem stosujesz je świadomie, z precyzją chirurga. Pamiętasz Annę ze sklepu? Jej początkowy opór był ogromny. O architekcie, to niemożliwe, ja zawsze będę tak żyć. To był jej zardzewiały klucz. Ale zamiast walczyć z tym przekonaniem, zaczęła je obserwować. Kiedy przychodziła myśl o braku, świadomie kierowała uwagę na uczucie wdzięczności za to, co miała.
Za kubek ciepłej kawy rano, za słońce wpadające przez okno. To było jak przestawianie małych kamyczków, powoli, dzień po dniu, a potem nagle pojawiła się ta oferta pracy. To nie była magia. To była zmiana wewnętrznego krajobrazu, która zaowocowała zmianą zewnętrzną. Paweł z Wrocławia również mierzył się z oporem. Jego klątwa była tak głęboko zakorzeniona, że każda próba pozytywnego myślenia wydawała się sztuczna. Ale on też zastosował tę technikę obserwacji. Zamiast zmuszać się do wierzenia w sukces, po prostu pozwolił sobie poczuć jego możliwość. To subtelna różnica. Nie muszę w to wierzyć, ale co by było, gdybym mógł w to uwierzyć? To otworzyło małą szczelinę i przez tę szczelinę zaczęły wkradać się małe dochody. Pierwsza pozytywna odpowiedź od klienta. Pierwsze małe zwycięstwo. To budowało jego wiarę, aż w końcu poczuł, jak to nowe przekonanie staje się naturalne, jak oddychanie. Przestał się zmuszać, a zaczął po prostu być. Ta krzywa psychologiczna, szok, opór, naturalność, jest nieunikniona. Nie próbuj jej omijać. Przyjmij ją. Szok to moment, kiedy zdajesz sobie sprawę, że coś jest inaczej niż myślałeś. Opór to ten głos, który mówi, że to zbyt proste, że to nie dla ciebie. Ale to właśnie w tym oporze kryje się twoja szansa na prawdziwy przełom. Kiedy przestaniesz z nim walczyć, a zaczniesz go obserwować, on traci swoją moc. I wtedy wkracza naturalność. To jest trzecia faza, gdzie poczujesz, że to nowe przekonanie staje się częścią ciebie. Tak samo naturalne jak oddychanie. Przestaniesz się zmuszać, a zaczniesz po prostu być. Wyobraź sobie teraz, że trzymasz w dłoni ten złoty klucz. Nie jest on ciężki. Jest lekki, gładki, idealnie pasujący do każdej zamka. Ten klucz jest symbolem twojej wewnętrznej władzy. Władzy nad tym, co czujesz i w co wierzysz. To nie jest klucz do jednego skarbca. To klucz, który otwiera drzwi do wszystkich skarbów, które spoczywają ukryte, głęboko w twoim wnętrzu, czekając na odkrycie. Co jeśli powiem ci, że poza tym materialnym bogactwem, poza tym, co możesz dotknąć i zobaczyć, czeka na ciebie jeszcze większa obfitość? Obfitość spokoju, radości, głębokich relacji. To tylko początek drogi. Ta naturalność to jest aktywna postawa, w której twoja wewnętrzna rzeczywistość staje się płodną glebą, a ty świadomym ogrodnikiem. Przestań szarpać się z chwastami zwątpienia. Zamiast tego skup się na podlewaniu i pielęgnowaniu nasion obfitości, które już w tobie spoczywają. To nie jest siła, to naturalność. Pamiętasz nasz eksperyment Złoty Klucz? Te 5 minut rano i wieczorem.
To nie tylko czas na wizualizację pieniędzy czy sukcesu, to czas na poczucie tej naturalności. Jak to jest, kiedy nie musisz się martwić? Jak to jest, kiedy czujesz wewnętrzny spokój, niezależnie od zewnętrznych okoliczności? To jest właśnie to uczucie, które otwiera drzwi. Złoty klucz jest uniwersalny. Otwiera każdą kłódkę. Pomyśl o relacjach. Ile razy próbowałeś na siłę zmienić kogoś, przekonać do swoich racji, albo czułeś, że musisz udowodnić swoją wartość. To jest ten sam zardzewiały klucz, który nigdy nie otwiera drzwi. Ale co jeśli zamiast tego skupisz się na wewnętrznym uczuciu miłości, akceptacji, zrozumienia? Co jeśli poczujesz, że jesteś wystarczający, że zasługujesz na głębokie, autentyczne połączenia? Repara teraz. Jakie to uczucie? Czy czujesz różnicę w energii? To jest naturalność. Kiedy zmieniasz swój wewnętrzny stan, zmienia się sposób, w jaki inni na ciebie reagują. Zaczynają widzieć i czuć to, co emanujesz. Widziałem to u wielu osób. Na przykład pewna młoda artystka z Krakowa, nazwijmy ją Ewa, miała talent, ale brakowało jej pewności siebie. Czuła, że musi walczyć o każde zlecenie, że jej sztuka nie jest wystarczająco dobra. Jej obrazy były pełne pasji, ale ona sama była pełna wątpliwości. To był jej wewnętrzny krytyk, który szepcze: to niemożliwe. Kiedy zaczęła stosować zasadę złotego klucza do swojej twórczości, nie myśląc o sukcesie, ale o uczuciu radości i spełnienia, które płynie z tworzenia, coś się zmieniło. Przestała się zmuszać do malowania, a zaczęła po prostu być w procesie. Pozwalała, by pomysły swobodnie przepływały. Nagle jej prace zyskały nową głębię, a co najważniejsze, ona sama poczuła się wolna. Zaczęły przychodzić propozycje, wystawy, a nawet niespodziewane zamówienia od galerii, które wcześniej wydawały się poza jej zasięgiem. To nie była siła, to naturalność. Albo historia Marka, inżyniera z Gdańska, który zmagał się z przewlekłym stresem. Jego umysł był jak niekończący się korek na obwodnicy Trójmiasta. Wieczny pośpiech, wieczne myślenie o problemach. Próbował medytować, ale ciągle wracał do poczucia braku kontroli. Jego zardzewiały klucz mówił: musisz wszystko kontrolować, inaczej świat się zawali. Kiedy zaczął praktykować złoty klucz, nie skupiał się na pozbyciu się stresu, ale na poczuciu spokoju, który jest jego naturalnym stanem. Poczuł, jak to nowe przekonanie staje się naturalne, jak oddychanie. Zamiast walczyć z myślami, pozwalał im przepływać. Zauważył, że jego reakcje na codzienne wyzwania stały się spokojniejsze, bardziej wyważone. A co najważniejsze, zaczął dostrzegać rozwiązania tam, gdzie wcześniej widział tylko problemy. To nie magia, to prawo umysłu w działaniu.
Czy widzisz, jak ten mechanizm działa we wszystkich obszarach życia? Nie tylko w kwestii pieniędzy. To jest klucz do prawdziwej obfitości, tej, która obejmuje spokój, zdrowie, satysfakcjonujące relacje i poczucie sensu. To nie jest cel, który musisz osiągnąć. To jest stan, w którym już jesteś. Musisz go tylko odkryć. Pamiętasz ten opór, ten wewnętrzny krytyk, który szepcze, to niemożliwe? On jest strażnikiem twojej starej tożsamości. On próbuje cię chronić przed zmianą, bo zmiana jest nieznana. Ale kiedy go obserwujesz, kiedy nie dajesz mu władzy, on traci swoją moc. To jest jak z chmurami na niebie. Pojawiają się, przepływają, a ty pozostajesz niezmienny, patrząc na nie. Drobne dowody zaczną budować twoją wiarę. Zauważysz je w drobnych rzeczach, w uśmiechu obcej osoby, w zielonym świetle, które pojawia się akurat wtedy, gdy się spieszysz, w niespodziewanej wiadomości od dawno niewidzianego przyjaciela. To są małe iskierki zrozumienia. Każda z tych iskierek to potwierdzenie, że to, co czujesz w środku, zaczyna kształtować twoją zewnętrzną rzeczywistość. To nie jest przypadek. To naturalna konsekwencja prawa umysłu. Przestaniesz się zmuszać, a zaczniesz po prostu być. To jest właśnie to przejście od stagnacji przez iskierkę zrozumienia do codziennej praktyki. I pewnego dnia poczujesz, jak to nowe przekonanie staje się naturalne, jak oddychanie. Ale co jeśli ten złoty klucz, który odkrywasz, otwiera drzwi do czegoś znacznie większego niż tylko osobista obfitość? Co jeśli jest on częścią większej układanki, która wpływa na całe twoje otoczenie, na świat wokół ciebie? To pytanie, które prowadzi nas do kolejnego poziomu zrozumienia. Ten złoty klucz, który odkrywasz w sobie, to nie tylko brama do twojej osobistej obfitości. To narzędzie, które zmienia samą tkankę twojej rzeczywistości, wpływając na otoczenie, na tych, z którymi dzielisz drogę. Twoja wewnętrzna przemiana jest jak kamyk wrzucony do stawu. Fale rozchodzą się, dotykając każdego brzegu. To naturalność, która emanuje z ciebie, przyciągając do twojego życia ludzi, sytuacje i możliwości, które rezonują z twoim nowym, wewnętrznym stanem. Pamiętasz ten opór, ten wewnętrzny krytyk, który szepcze, to niemożliwe? On jest strażnikiem twojej starej tożsamości. Próbował cię chronić, bo zmiana jest nieznana. Ale kiedy go obserwujesz, kiedy nie dajesz mu władzy, on traci swoją moc. To jak z chmurami na niebie. Pojawiają się, przepływają, a ty pozostajesz niezmienny, patrząc na nie. Drobne dowody zaczną budować twoją wiarę. Zauważysz je w drobnych rzeczach, w uśmiechu obcej osoby, w zielonym świetle, które pojawia się akurat wtedy, gdy się spieszysz, w niespodziewanej wiadomości od dawno niewidzianego przyjaciela.
To są małe iskierki zrozumienia. Każda z tych iskierek to potwierdzenie, że to, co czujesz w środku, zaczyna kształtować twoją zewnętrzną rzeczywistość. To nie jest przypadek. To naturalna konsekwencja prawa umysłu. Przestaniesz się zmuszać, a zaczniesz po prostu być. To jest właśnie to przejście od stagnacji przez iskierkę zrozumienia do codziennej praktyki. I pewnego dnia poczujesz, jak to nowe przekonanie staje się naturalne, jak oddychanie. To nie jest siła, to naturalność. Dlaczego teraz? Bo jeśli nic nie zmienisz, jutro będzie lustrzanym odbiciem wczoraj. Ten sam ciężar, te same ograniczenia, ten sam zardzewiały klucz, który nigdy nie otwiera drzwi. Twoja podświadomość nie dyskutuje, ona przyjmuje. To jest twoje prawo, prawo umysłu. Zawsze tak było i zawsze tak będzie. Pamiętaj o złotym kluczu. Nie jest on ciężki. Jest lekki, gładki, idealnie pasujący do każdej zamka. Ten klucz jest symbolem twojej wewnętrznej władzy. Władzy nad tym, co czujesz i w co wierzysz. To nie jest klucz do jednego skarbca. To klucz, który otwiera drzwi do wszystkich skarbów, które spoczywają ukryte, głęboko w twoim wnętrzu, czekając na odkrycie. Jeśli ta perspektywa cię intryguje, jeśli czujesz, że to dopiero początek drogi, a poza nią czekają jeszcze większe odkrycia, to zapraszam cię do kolejnego odcinka. Tam odkryjemy, jak ta naturalność rozszerza się na twoje relacje i wspólnotę, tworząc efekt domina w twoim życiu i wokół ciebie. Poszukaj w nim tytułu Prawo rezonansu. Jak twoja energia kształtuje świat. To kolejny fragment tej układanki, który musisz poznać. Nie jutro, ale teraz.